Romeo, czy ty mnie kochasz?
Ostatnio książę Hamlet dość często składał mi w ofierze swoje uczucia. Romeo, czemu ty jesteś Romeo?
Dopóki maszyneria jego ciała wciąż jeszcze funkcjonuje!
On o swych uczuciach mówi jak człowiek do głębi uczciwy.
Wiem, że powiesz tak, a ja uwierzę. A jednak przysięgi czasem się łamie.
A słowa swe popierał przysięgą na wszystkie niemal świętości.
Trzy słówka!
Potem naprawdę dobranoc.